Dzień dobry, z tej strony Piotrek. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam taką grę. Nie jest ona... jest dość trudna, ale nie aż nie przesadzajmy. Tu mam, że co pier-, pierwsze lawa zabija, tak samo jak kolce. Jak Państwo widzą, lawa mnie zabiła, tak jak powinna. Dodat i kolce. Zademonstruję to Państwu i w międzyczasie pokażę Państwu też inne rzeczy. Tu mam, że jak stanę na kłódkę, ona mnie od, odwali, od ten, popchnie. A jak stanę na kluczyk, otworzy się to przejście, czyli niebieski kluczyk, niebieska kłódka, czerwony kluczyk, czerwona kłódka, żółty kluczyk, żółta kłódka. No i to tyle. I o kłódkach i tych kluczykach to tyle. Kolce, jak mówiłem, zabijają, proszę. Pokazałem to Państwu. A teraz idziemy do całej gry. Powiększę to Państwu, bo i mnie, i Państwu będzie się lepiej widziało obraz. Jak Państwo <clears throat> widzą, jak na razie wszystko dobrze działa. A i tu, jak stanę o tu, to mnie odepcha. Czyli to jakby była taka ściana, w którą wbiegam i mnie i upadam. I nie mogę tam przejść, więc tu mam guzik. Jak nacisnę ten guzik, to, to, to i to się otworzy i będę mógł tam przejść. Pieniążki to są punkty, które można zbierać, ale nie trzeba. I najważniejsze są jajka. Żeby dojść do końca, trzeba uzbierać sześć jajek. Tu mamy zaprogramowane pieniążki jajka. Jajko, tak to wygląda.
I tu mam skrzynkę. Jeżeli jest dalej niż cztery, pojawi się gdzie, o pięć niżej, ale jeżeli jest mniej niż cztery, pojawi się o jedno wy-, wyżej. Czyli przede mną. Tu i działa. Pojawiło się pięć kratek niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Schodzę na dół i idę po kluczyk, ale zginąłem. Tak naprawdę Państwo już wszystko wiedzą, ale chciałbym to przejść. A, i jak Państwo widzieli, to mnie wybiło do góry. Jak uzbieram sześć jajek, to tu pojawi się marchewka i jak ją zjem, to cała mapa się zresetuje. I, za, i na końcu Państwu opowiem, co się wtedy dzieje. Więc idę i spróbuję to jeszcze raz przejść. Dość trudno to się przechodzi i naprawdę jest ciężko. I idę do dołu. Uzbierałem tak jak wcześniej pieniążek, nacisnąłem guzik i teraz idę po jajko. Po jajko, pieniążek i po skrzynkę. I teraz nie zginąłem, więc idę po kluczyk czerwony, który mi otwiera to, lecz przypadkowo znowu wszedłem w lawę. Nie chcę Państwa zanudzać, więc spróbuję to zrobić jak najszybciej się da i nie robić jakichś dużych błędów, żebym jak zostało mi ostatnie jajko i już idę po tą marchewkę, to że zginę. Więc spróbuję się, spróbuję jak najbardziej, jak najszybciej i jak najłatwiej to zrobić bez błędów.
Więc powinno to potrwać minutę dłużej od dziesięciu minut albo mniej. Gdzieś tak z trzy dwie minuty mniej. I tu otworzyło mi się, stanąłem na ten, ten i otworzyła mi się tu kłódka. Na czerwony kluczyk otworzyła mi się tu kłódka. Teraz idę po jajko i tu mam już jedno jajko i trzy yy, te pieniążki. Teraz mam dwa i jajka i cztery pieniążki. I teraz idę po trzecie jajko i po cztery pieniążki. Mam już osiem pieniążków i trzy jajka. I już jestem, zrobiłem tak naprawdę więcej niż połowa. I spróbuję teraz nie skusić, bo zazwyczaj tu w tych okropnych labiryntach skuszam. Czyli ginę, jednym słowem. I tu mam trzy jajka i dwanaście pieniążków. Teraz mam cztery jajka i trzynaście pieniążków. Teraz idę po czternasty pieniążek i po piętnasty. A teraz na pewno złapię szesnasty pieniążek, bo jest na drodze. Tu tego labiryntu bardzo nie lubię, bo jest yy, wszędzie dookoła lawa, tak, więc mogę łatwo skusić. I mam już pięć pieniążków i szesnaście, yy, ma, przepraszam, mam pięć jajek i szesnaście pieniążków. To tu pięć jajek i szesnaście pieniążków. Teraz idę po szóste jajko i tu pojawiła mi się marchewka. Teraz zbieram jeszcze dwa pieniążki, mam osiemnaście, czyli najwięcej ile można mieć.
I staje na to. Teraz mi się cała mapa resetuje. I tu, jak się cała mapa zresetuje, postawi wielki maszt z ziemią, z napisem, duży znak z napisem exit. Później namaluje krzaki i da pieniążki. I te, które nie zebrałem pieniążków, odejmie mi. Ale jeżeli mam osiemnaście, to nic mi nie odejmie. I tak to mniej więcej wygląda. To. I teraz zjedzie na sam dół, stawia te patyczki i flagę. Zjeżdża, stawia ziemię i stawia te patyczki. Teraz idzie w dół i stawia y, te te i pieniążki. I to jest na tyle. Dziękuję. Przepraszam, że tak długo Państwo musieli czekać, żeby zobaczyć to i, i żeby wysłać. Do widzenia. Myślę, że Państwa nie zanudziłem. Do widzenia.